Mam już nalane 18,5 litra wody. Startujemy od 21, ale jak powtórzę, to dlatego, że tutaj 2,5 litra wody mamy wlane do płatków, które się kończą kleikować. Są w połowie, jeszcze 11 minut. Dlaczego powiedziałem, że nie powinno, że ta przerwa białkowa jest powoli już niepotrzebna? Co się dzieje w przerwie białkowej? Przerwa białkowa jest w temperaturach 50-52 stopnie, czyli 50 stopni wzwyż. Nie mylić 50 stopni lekko zaniżone, dlatego że tam mamy do czynienia z przerwą, która pozwoli nam na przykład bardzo łatwo odfiltrować, łatwiej odfiltrować piwo żytnie, bo sięgnę po pomoc, żebym się potem nie poprawiał. Jest to przerwa beta-glukanowa, 45 do 50 stopni Celsjusza. W tej przerwie rozkładają się beta-glukany pochodzące z rozkładu ścian komórkowych ziarna i dzięki temu zmniejsza się oczywiście lepkość brzeczki, co w piwie żytnim jest bardzo ważną sprawą. Mamy 50-52 stopnie, czyli tak lekko powyżej 50 stopni zagrzeję wodę. Dlatego program sugeruje mi, żeby to zrobić w temperaturze, przestać, żeby dogrzać wodę do 54,5, bo po zasypie ziarna ta temperatura lekko opadnie. Program sugeruje, żeby to była przerwa 30-minutowa, ja ją skrócę do 20 minut. Praktycznie mogłaby nawet być 15-minutowa. Bo takie są zalecenia, żeby obecnie stosować tą przerwę między 10 a 15 minut. Co się w tej przerwie dzieje? W tej przerwie białka są rozkładane na aminokwasy, dostarczając budulca dla drożdży. A więc piwo dosyć ważna dla mnie przerwa, ponieważ piwo na słodach monachijskim i wiedeńskim ciężko jest je odfermentować dosyć nisko z racji tych słodów. Wobec tego potrzebuję budulca dla drożdży, krótko mówiąc. Dlatego stosuję tą, a nie inną przerwę. Tutaj jest jeszcze napisane, że ma to na celu dostarczenie drożdżom budulca, no to co mówiłem, zawierającego w odpowiedniej formie azot alfa-aminowy. Podobno przy obecnie produkowanych słodach ta przerwa nie jest potrzebna, ale skoro już kleikuję płatki, no bo nie jestem pewny, czy to są błyskawiczne, czy nie, ale kleikuję, skoro uwadniam suche drożdże, a różne są szkoły, no to ja też zastosuję taką 15-minutówkę na 52 stopniach. Potem pojedziemy do przerwy scukrzającej 68,9 stopni, czyli przerwy maltozowej, ale o tej przerwie przy okazji. Czyli odpalam gar tak delikatnie do 30 stopni.
Dlatego, że 60 stopni mają, o, lekko już spada temperatura. A więc będę musiał dogrzać troszeczkę. 59 stopni, 60 stopni. O, już coś rośnie, czyli na bardzo małym gazie. Ponieważ doleję 2,5 litra do tego, więc będę chciał bardzo mocno uważać i faktycznie zasypać te słody na temperaturę 54 stopnie. Co do słodu czekoladowego, ja go na razie nie wsypię na tą przerwę białkową. Zasypię go później, po przerwie albo pod koniec przerwy scukrzającej. Zasypię go. No to nie będę Wam pokazał, jak odpalam garnek, bo aha, no sprzęt składa się z 50-litrowego stalowego garka z podwójnym dnem, taboret gazowy, no i ten różowy wężyk to idzie do butli jedenastki. Jest to dosyć optymalne pod względem kosztów warzenie, dlatego że jest tanie. No butla kosztuje około 50 zł, w większych miastach złodzieje zdzierają 65 zł. Butle podobno nie są napełniane na stacjach gazowych. Potrzebny do tego jest jeszcze reduktor. A co ja będę wam mówił? To jest reduktor, ta metalowa część, nie wiem, czy ją będzie widać. To słoneczko. Podobno zbiera osady, ale ja wiem, czy to jest tak naprawdę potrzebne. Człowiek jest wtedy mobilny, samowystarczalny. Zapomniałem, zagadałem się. Człowiek jest mobilny, samowystarczalny i może warzyć piwo tam, gdzie chce. Dzięki takiemu zestawowi oczywiście na kuchence gazowej jak najbardziej można warzyć piwo. Już gorzej na kuchence elektrycznej. Grzeję gar. Dobra, jak słychać, płatki się już skleikowały. Temperatura 65 stopni w miarę utrzymana. Teraz można termometr włożyć do gara. Wyłączam alarm. Jak już powiedziałem, nalałem tu 18,5 litra wody, co ładnie odznacza się już na garku. Woda zaczyna się grzać, a więc nie wiem, czy widać dokładnie, ale tutaj jest taka linia. Nie wiem, czy ją widać. Widać, nie? To tyle mniej więcej jest wody, czyli mniej niż pół. To się po prostu zaczyna skraplać. I teraz bez żadnych ceremonii po prostu tutaj do tego garnuszka przyjemnego wrzucam płatki skleikowane.
Tak to wygląda. Takie poszarpane i są spuchnięte. No i wpadł mi termometr. No właśnie. To jest mały problem przy tej temperaturze. Gorzej jeżeli... Dobrze, że łapy umyłem. No, gorzej jeżeli jest gorąco i to wszystko już, że tak powiem, nam gotuje się, to nie wyciągniecie tego termometru już za Chiny. Straciłem moje mocowanie genialne i muszę... Kuźwa, i muszę się na czymś takim gównie takim... Za przeproszeniem posiłkować zaciskiem. Mam w tej chwili 28 stopni. 28 stopni to jest taka nieprofesjonalna łycha. Jeżeli to komuś przeszkadza, pewnie tak. Mam profesjonalną łychę. Proszę. I tak oto sklejkowane płatki trafiają do 30 stopni, ochładzają się. A ja zwiększam gaz i grzeję wodę do 54 stopni. Zostało mi jeszcze 20 stopni. Po czym po prostu zasypię piwo, zasypię wodę słodami. Wszystkimi oprócz słodu czekoladowego. Poczekam, jak się nagrzeje do tych 54 stopni, także bywajcie. Dobra, słuchajcie, zaraz osiągniemy <clears throat> temperaturę 54 stopnie. Ja otwieram sipę. Sipa, czyli dla wytrwałych i wytrawnych oglądaczy youtuberów. Piwo warzone kiedyś tam na torze gokartowym w Sopocie. Nie wiem, czy to rok, czy dwa. A widzicie, ciężko tutaj zarzucić mi alkoholizm, ponieważ mam problemy w jakimś piciu piwa świeżego. Słuchajcie, to jest generalnie SIPA, czyli AIPA na chmielach sopockich. Dlatego SIPA, Sopot India Pale Ale.
Jedna z ostatnich butelek, co prawda, przyznam się szczerze. Piana wygląda w ten sposób. Do połowy beżowa, tutaj z białym kołnierzykiem, dwukolorowa piana. No wysycenie jest, ale go chyba nie będziecie widzieć z powodu odblasku szyby. Kolor brudnej pomarańczy. Jest to India Pale Ale z mega dodatkiem różnych chmieli. 50 stopni. Wasze zdrowie. No. Zero kwasu, zero kapuchy. Chmieli wyhodowanych w Sopocie. Kupiłem sztobry chmielowe kiedyś tam w Browamatorze w 2000... Dobra, nieważne. I na drugi rok dały mi taki plon, że zebrałem cały karton, dużo, pół metra sześciennego. No i ugadałem się z chłopakami na kartach, że uwarzę u nich właśnie na tym zestawie piwo. Tam chyba Mifi byłeś, tak? Z tego co pamiętam, byłeś, tak, byłeś. No i warzyliśmy India Pale Ale na sopockich chmielach, stąd Sipa. Bardzo fajny kolor, bardzo przyjemne India Pale Ale. Chmiele to Junga Lubelski, Marynka w szyszkach, oczywiście świeżo zerwanych. Także naprawdę fajnie, fajnie wyszło to piwo. Mamy 52 stopnie, a więc trochę Was tutaj potrzymam. I zaraz będziemy sypać słody. Słód wiedeński. Ja już będę powoli je sypał. Miód. Miód połączony z mega ilością podstawy słodowej. Ześrutowany słód wiedeński. Bardzo przyjemny zapach, powiem Wam szczerze. Chcę, żebyście obserwowali ten proces, więc proszę. <clears throat> Mamy w tej chwili 52 stopnie, więc jeszcze 2 stopnie, ale powoli już będę sypał. Mam nadzieję, że widzicie, bo ja tego już nie widzę, czy wy to widzicie. Pierwszy kilogram wiedeńskiego poszedł. Słód wiedeński, part 2. Kroimy. Ten sam wspaniały aromat.
Wsypamy. Trochę pomożemy, żeby nie zrobiły się gluty. 53 stopnie. Dobra, zamieszaliśmy. I słód wiedeński part 3. Ten sam wspaniały aromat. Wsypamy. 53 stopnie. Także jest dobrze, zmniejszę gaz. Przypominam, przerwa białkowa. Słód monachijski. Dwójka. Część pierwsza. Co do każdego, co do ostatniego ziarnka. Pomieszamy trochę. Czyli mamy już 4 kilo wsypane. Słód monachijski dwójeczka jako piąty kilogram. No, tu już nie ma tego miodu w aromacie. Słuchajcie, tu nie ma miodu, tu tak jakby czuję trochę suszonych owoców. No ktoś mi teraz puka, no. Muszę przerwać. Ech, to była sąsiadka. Wobec tego tak, mamy już tak, raz, dwa, trzy, cztery, 5 kilo słodu. Temperatura jest 54 stopnie. Nastawiam czas na 15 minut. Tyle mi wystarczy i jeszcze wsypuję słody karmelowe. Jak już wcześniej powiedziałem Wam, słód wiedeński charakteryzował się super podstawą słodową. Do tego <clears throat> no, pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. To się już robi bardzo gęste, czyli zacieramy na gęsto. Super podstawę słodową, miód i słodkie aromaty. Natomiast słód monachijski już takiego miodu nie zawiera w aromacie, tylko bardziej takie suszone liście tytoniu, Czyli nic takiego, że tak powiem, przypominającego aromaty słodów wiedeńskich. Stąd no bardzo fajne są. Bardzo fajne jest to zróżnicowanie słodów. <clears throat> Słód wiedeński uwielbiam. Także, co ciekawe, w tym piwie nie ma w ogóle słodów podstawowych, czyli nie ma słodu Pale Ale. Ten słód występuje w piwach, w każdym piwie praktycznie, w większości, nie wiem czy w każdym, w większości piw górnej fermentacji. Stąd nazwy American India Pale Ale, bo słód nazywa się Pale Ale. Całkiem przyjemne sipa. Nie ma słodu pilzneńskiego i tu małe zdziwko, dlatego że słód pilzneński właśnie używa się z reguły do piw dolnej fermentacji, a porter bałtycki jest piwem dolnej fermentacji. Wobec tego ciekawe piwo ten porter. Tylko słód wiedeński, słód monachijski, trochę karmelów i po drugiej przerwie wsypiemy słód czekoladowy. Muszę pamiętać, bo kiedyś zapomniałem i musiałem go dosypywać do już fermentora, gdzie nastąpiło wysłodzanie. I powiem wam, że nie było wielkiej różnicy. Temperatura odkryję. Garki stalowe takiej dobrej klasy mają to do siebie, że trzymają temperaturę. Człowiek, który przesiada się ze zwykłej emalii, takiej za stówkę 30-litrowej, na taki gar musi się przebranżowić, jako że emalia nie trzyma temperatury. Trzeba często mieszać, bywa, że trzeba podgrzewać. Natomiast w stali, dobrej stali, temperatura nie tylko jest trzymana jak mur, przez ile chcecie, no nie ile chcecie, ale na pewno pół godziny jest trzymana bez problemu, a potrafi też wzrosnąć. Ja tutaj mam w tej chwili temperaturę 53 stopnie, więc jest ok. Zostało 12 minut. Jak zostanie 5 minut, no to zmieszam to wszystko. Przypominam, że są tu sklejkowane płatki jęczmienne w temperaturze 60 do 65 stopni. Piwo w tej chwili zacier, nie piwo, zacier jest na postoju białkowym, czyli 50 plus stopni Celsjusza. W tej chwili jest 53 stopnie. <clears throat> Ta temperatura zostanie utrzymana, po czym robimy drugą przerwę na temperaturze 68 stopni.
68 stopni. No to ja wam tutaj poczytam. I będzie to przerwa scukrzająca, przerwa maltozowa od 62 do 68. I w tej temperaturze pracuje głównie beta-amylaza, czyli enzym wytwarzający dwucukier, czyli maltozę, który jest w pełni refermentowalny i o to nam chodzi. Czas trwania takiej przerwy to od 15 minut do godziny. My potrzymamy swoje piwo 30 minut. Tak, 30 minut, dlatego że, może trochę nawet mniej, im dłużej piwo trzyma się na tej przerwie, tym piwo jest bardziej wytrawne. Ja nie chcę zrobić porteru wytrawnego, wobec tego chcę bardziej go podjechać pod słodycz, więc będę trzymał go tak 25 minut na tej przerwie. Aha, no i piwo jest bardziej alkoholowe, tutaj czytam, tak? Im dłużej trzymane, czyli bardziej wytrawne, idzie w kierunku wytrawności i alkoholu. Natomiast jeżeli im będzie mniej, to oczywiście bardziej słodkie i mniej alkoholowe. Porter wcale nie musi być mocno alkoholowy. <clears throat> To wyniknie oczywiście z procesu fermentacji. W tej temperaturze oraz przy wyższych temperaturach przekraczających 70 stopni są aktywne endopeptydazy, które rozcinają pozostałe łańcuchy białek na dłuższe, wielocząstkowe fragmenty odpowiedzialne za stabilność piany. Nie przekonało mnie to, będę trzymał 25 minut. Na razie zostało 10 minut przerwy białkowej. No i cóż, czekamy. W tej chwili białka są rozkładane przez aminokwasy. No i dostarczamy w tym momencie budulca drożdżakom. Najniższa przerwa to 30 do 32, przerwa zakwaszająca, której tutaj nie mieszam, w ogóle nie będę stosował. Ta przerwa jest dosyć ciekawa, ponieważ przy jej wydłużeniu do paru godzin uzyskujemy lekkie zakwaszenie brzeczki, które łatwiej dzisiaj jest osiągnąć innymi sposobami. Dobra, przerwa białkowa i za chwilę przerwa maltozowa, przerwa scukrzająca na 68 stopniach. Doza.